Dzień dobry kochani, dzisiaj taki temat nie dość czysty duchem, czyli o takim życiu w lęku, czy już ze zdiagnozowanym zaburzeniem obsesyjno-kompulsywnym, no to trzeba by pójść do właśnie specjalisty, terapeuty czy kierownika duchowego, żeby to móc ocenić. Czym jest kompulsywna religijność, bo dziś o tym właśnie chcę z Wami wam trochę poopowiadać, może tak z Wami rozmawiać, to może za dużo powiedziane. Tak naprawdę jest to pewnego rodzaju tak nerwica i lęk przed potępieniem. I w momencie, kiedy już przeszkadza nam to w funkcjonowaniu, w życiu, w przeżywaniu radości, w przeżywaniu w ogóle mojego życia, to trzeba coś z tym zrobić i uczulam, żeby się zastanowić, czy może nie jestem w tej grupie już osób potrzebujących interwencji. Tak naprawdę taka osoba przeżywa nadmiernie religijność w sposób taki, że się Boga boi, tak? Że ma natrętne myśli dotyczące grzechu, winy, zbawienia i czuje się non-stop, nieustannie, nie dość czysta duchowo, mimo że obiektywnie nie żyje w grzechu ciężkim. To i tak czuje się przez cały czas nie okej z Bogiem i że to jest za mało czysto, za mało dobrze. Bardzo często jest to po prostu pokusa i szatan, który wie, że już nie może do nas dotrzeć poprzez grzech typu ukraść, zabić i tym podobne, sprawia, że nasza religijność staje się uciążliwa, po prostu namawia nas do perfekcyjności, której Bóg zupełnie od nas nie wymaga. I to, co jest najtrudniejsze, żeby sobie uświadomić, ale najbardziej leczące w tej sytuacji, jest to, że Bóg jest miłosierny i daje łaski. I ja nie mogę na to zasłużyć, po prostu to dostaję. Nawet teraz, kiedy się tak strasznie kompulsywnie modlę, dostaję dużo więcej niż widzę, że dostaję na ogół.
Warto sobie to uzmysłowić, że zbawienie jest z łaski, nie z uczynków. I tak mówi do nas Pismo Święte. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to przychodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Czyli tak naprawdę chlubienie się tym, że ja tyle się modlę, tak często chodzę do spowiedzi, jaki to ja jestem wyczyszczony duchowo, tak manualnie, tak to nazwijmy, poprzez moją religijność, to jak już zaczynam się chlubić, to pycha. A pycha to grzech. I tak naprawdę można powiedzieć, że jestem w permanentnym grzechu przez to, nie przez to, że mi Bóg nie odpuścił w spowiedzi, albo że czegoś tam nie powiedziałem na spowiedzi. Nie, tylko przez to, że właśnie chcę zasłużyć, chcę ja być produktorem, tak to nazwijmy, zbawienia swojego, a nie Bóg. A Bóg mówi jasno, że to On daje zbawienie. Zbawienie jest z łaski. Możecie ją tylko dostać. Miłość Boża nie opiera się też na perfekcyjności człowieka. I to jest kolejne kłamstwo szatana, który próbuje nas w tą religijność taką nadmierną wpędzić. A w miłości nie ma lęku, jak czytamy w Biblii. Lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk wiąże się z karą. Kto się więc lęka, nie wydoskonalił się w miłości. A Bóg jest miłością, więc im bliżej jesteś miłości, miłosierdzia, tym bliżej jesteś Boga. Im bliżej jesteś lęku, kto jeszcze nie miał okazji posłuchać na moim kanale rozmowy z Robertem Tekieli, lęk jest furtką dla złego. Każdy lęk, nawet jeżeli sobie dla przyjemności oglądamy horrory. Każdy lęk jest furtką dla złego, każda miłość jest furtką do Pana Boga. <laughs> I to, co jest też najważniejsze, Jezus nie przyszedł, by potępiać, ale żeby zbawić. I tak naprawdę chodzimy do kościoła, ponieważ potrzebujemy lekarza, tak? Bo to jest taki szpital. I Bóg sam o tym mówi, że nie potrzebują lekarza zdrowia, lecz ci, co się źle mają. I Bóg cię uzdrowi, jeżeli go poprosisz, tak? Odpuści ci grzechy, jeśli go poprosisz i je wyznasz. A więc jest bardzo dużo instrukcji, które niestety opierają się nie na tym, że ja będę kontrolować i to moją mocą się coś stanie. Nie. Bożą. <laughs> Żeby zrozumieć mechanizm tego zaburzenia obsesyjno-kompulsywnego, bo to takie trudne dwa wyrazy i o co w nim chodzi, to jest to forma zaburzenia lękowego, nominowana literkami OCD, nominowana, nie wiem, czy tak się mówi, no w skrócie OCD, której pojawiają się obsesyjne myśli typu mogłem popełnić grzech śmiertelny, właśnie jestem za mało czysty duchowo, Bóg mnie nie kocha, bo ja znowu coś tam źle zrobiłem, nie dopełniłem, nie pomodliłem się. To jest jedno, czyli obsesyjne myśli i kompulsywne zachowania, czyli właśnie częsta spowiedź, powtarzanie modlitw. I oczywiście czym innym jest modlitwa różańcowa albo jakaś tam z miłości, ofiarowanie swojego czasu, swojej przestrzeni życiowej na to, żeby być z Bogiem, z Maryją i żeby po prostu oddawać miłość w ten sposób. A co innego, jak ja chcę się uchronić przed lękiem. Oczywiście to pewnie zadziała, no bo nie mogę myśleć o wielu rzeczach jednocześnie, ale jeżeli motywuje mnie lęk i zaczynam jak gdyby tak kurczowo się trzymać tradycji religijnych, właśnie tych rytuałów, no to warto się zastanowić, a gdzie jest w tym wszystkim zaufanie do Boga, że On z każdego zła wyciągnie dobro i tego, że jest miłosierny i tego, że chce mnie zbawić i tego, że jak poproszę, to dostanę. W DSM-5 to jest taka książka psychologów i psychiatrów na temat zaburzeń. To jest najnowsze akurat wydanie. To zaburzenie charakteryzuje się nawracającymi, uporczywymi myślami, czyli właśnie obsesjami i powtarzającymi się zachowaniami lub czynnościami umysłowymi, czyli konsumpcjami. Najlepiej radzi sobie z tym nurt poznawczo-behawioralny, bo poprzez zmianę zachowania i zmianę myślenia, czyli dokładnie na tych dwóch elementach się pracuje, dochodzi się do pewnego stanu zdrowia psychicznego, tak to nazwijmy. Oczywiście możemy oszukać terapeutę, że lęk minął, <laughs> tylko po co? <laughs> Ważną jest też osobą kierownik duchowy, bo tutaj też jest ważne to, żeby mówił do Was człowiek z pozycji autorytetu. Jeżeli ja nie jestem autorytetem duchowym, bo zakładam, że mogę dla niektórych nie być, sama się na taką osobę nie piszę, to warto na to spojrzeć jednak właśnie w taki sposób, że jego się pytać, tak? Bo jeżeli ksiądz na spowiedzi mówi, ja odpuszczam tobie grzechy, idź w pokoju, to znaczy, że teraz się szykuję na pokój w sercu, a nie na wyszukiwaniu grzechów, które właśnie popełniłem, bo nie wiem, nie przywitałem się z sąsiadem. Kilka praktycznych rzeczy, które mogę podpowiedzieć jeszcze, które mogą pomóc. To jest po pierwsze uznanie swoich ograniczeń. Bóg naprawdę nie oczekuje perfekcji, to diabeł tkwi w szczegółach i jak gdyby tak Bóg chce, żebyśmy robili rzeczy dobre i byli dobrymi ludźmi, a nie perfekcyjnymi. Mamy nie oczekiwać od siebie perfekcji. Bóg oczekuje od nas zaufania. Zbawienie nie opiera się na naszej bezgrzeszności, ale na Jego miłosierdziu. I to jest tak czasami trudno puścić, bo my lubimy mieć kontrolę i lubimy sobie myśleć, że to my, że to za naszą zasługą, a mamy puścić, bo to Bóg, a nie my. Dopełni tego dzieła w nas zbawienia. Myślenie w ten sposób i jak gdyby tak trzymanie się kurczowo tego lęku też powoduje i ta perfekcyjność powoduje to, że zaczynamy wchodzić w grzech oczywiście pychy. Druga rzecz. Rozpoznawać pokusę fałszywej pobożności, czyli to właśnie jesteśmy dalej w tej pysze. Gdy modlitwa staje się narzędziem kontroli, a nie relacją z Bogiem, to naprawdę jest duży znak ostrzegawczy, że coś jest nie tak. Warto wtedy ograniczyć tak jednak rytuały, modlitwy kompulsywne, po prostu ustalić konkretny czas na modlitwę i nie powtarzać ze strachu, że no dobrze, przeznaczyłem czas na modlitwę godzinę, ale może godzina to za mało, to ja jeszcze drugą godzinę. Ale to może też nie być, ale przecież Katarzyna mówiła, że to tak nie można, to ja dam Bogu z miłości teraz trzecią godzinę. No fajnie, jakby wszystkie trzy były z miłości. I pytanie tak, czy na pewno dobrze rozumiem relację, słowo relacja. Warto korzystać z sakramentów z wiarą, a nie z lęku. Bo jeśli spowiednik naprawdę mówi, że nie masz grzechu ciężkiego, no to nie masz, no musisz mu zaufać.
Warto też popracować nad przebudowaniem obrazu Boga, który mam w głowie. Bóg nie jest policjantem i naprawdę nie będzie cię pałował. On chce, żebyś mu zaufał. On chce, żebyś żył w pokoju i w wolności. I naprawdę czasami zaleca się zaniechanie niektórych elementów modlitewnych po to, żeby pojawiła się relacja z Bogiem. To nie są proste rzeczy, tak? Bo gdzie jest granica pomiędzy tym, że już jest kompulsywnie, a jeszcze nie, a może ja się za mało modlę, a ja tak tylko w głowie mi to tak urasta, że ja się tak strasznie dużo modlę. Oczywiście. Odcieni szarości, jak zawsze w psychologii na suwakach jest bardzo dużo. Czy ja jeszcze jestem w normie, czy ja już jestem po stronie zaburzenia. To są zawsze te same odwieczne pytania psychologa i osoby, która przychodzi do psychologa. Ale takie przeformułowanie myśli z tego, że ja muszę zasłużyć, na to, że ja otrzymuję z łaski. Takie codzienne szukanie, gdzie zauważyłem działanie Bożej łaski, choć na to nie zasłużyłem. Takie zmiana myślenia tak na to, że to nie to, że nie jestem wystarczająco dobry dla Boga, tak, tylko szukanie prawdy, że te wszystkie cytaty, że Bóg ma policzone moje włosy, że na rękach ma moje imię i że chciał mnie tutaj, zanim jeszcze w ogóle tak ktokolwiek miał pomysł na to, że się urodzę. I też takie sprawdzanie, co zrobiłem dziś z miłości do Boga, a co znów z lęku. I nie potępianie się, bo jak zaczniemy się potępiać za to, że znowu z lęku coś zrobiłem, to będziemy mieć lęk, że zrobiłem coś z lęku. Więc lęk uogólniony mamy gwarantowany. Nie. Z miłością trzeba do siebie podchodzić. I jak jeszcze mi się zdarza coś zrobić z lęku, to też okej. Też okej. Jeszcze mi się zdarza, bo ja dopiero zaczynam się temu przyglądać i zaczynam się nad tym zastanawiać, więc też okej. Po prostu miłujcie tak Boga, a bliźniego swego jak siebie samego, więc my też się mamy miłować. Mamy sobie okazywać miłosierdzie. Warto też na przykład sobie znaleźć taki cytat, który będzie jednak koił ten lęk. Czy to będzie, nie wiem, Pan jest łagodny, miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy, albo że nikt nie zdoła wyrwać ich z mojej ręki, mówi Bóg, albo jeśli serce oskarża, Bóg jest większy niż serce nasze i zna wszystko, co w nim jest, tak, co jest w naszym życiu.
I warto może tak w głowie sobie przerobić, właśnie pracując, że nie chcę być doskonały, chcę być Twój. Tobie powierzam moją niepewność i Boże, prowadź mnie. Nie ma czegoś takiego jak skuteczność modlitwy. Ona, jeżeli buduje relację z Bogiem, to służy, a jeżeli nie buduje relacji z Bogiem, a jest jej za dużo, jest za intensywna i za dużo w tym wszystkim lęku, to warto się nad tym zastanowić, czy nie poszukać pomocy. Niech Wam Bóg błogosławi.